Witam Państwa. Mieliśmy w piątek tak zwane losowanie. Zacznę od tego, że losowanie mm, grup Mistrzostw Świata trwało prawie trzy godziny i było tak nudne, że aż tego się nie spodziewałem. Ale tego chyba się nawet i prezydent FIFA nie spodziewał, Gianni Infantino, który nie poznał aktualnego mistrza świata, selekcjonera Argentyny. No ale przecież Scaloni nie płaci mu ani, ani pieniędzy, ani nie jest gościem wybitnym, no ale nie poznać selekcjonera. No ale taką mamy już FIFA. Ta FIFA wymyśliła sobie kolejny mundial, który się odbędzie w przyszłym roku. Powiększony o bardzo wiele, wiele zespołów i niektóre są bardzo egzotyczne. Jeżeli chodzi o, o moje podejście do takich imprez, mnie się coraz mniej podobają ze względu na napiętość kalendarza, gdzie najwięksi trenerzy na świecie, fachowcy z wygrywanymi ligami mistrzów, trofeami najważniejszymi na świecie, wypominają to wszystkim tym urzędasom, że piłkarze nie są maszynami. Piłkarze też wy-, wypominają, że też nie są maszynami. I tu ja całą, cały czas stoję za piłkarzami i tymi, i tymi trenerami. Bo też pamiętajmy, dołożono do nam do Mistrzostw Świata kolejną rundę, jedną szesnastą. No bardzo fajnie, tylko nie wiem komu po co. No mistrz świata do tej pory, przynajmniej w ostatnich imprezach, musiał rozegrać siedem spotkań. Dzisiaj mistrz świata, jak chcesz zostać mistrzem świata, musisz rozegrać meczów osiem. No osiem, pozmieniać trochę strefy czasowe, trochę, troszeczkę polatać, bo Meksyk, Kanada i Stany Zjednoczone wiemy doskonale, jak, jak to wygląda. Przejść kilka temperatur, pewnie z upałów w chłodne miejsca, później wrócić znowu do upałów. No i tak to się będzie toczyło. Kró-, dłuższa impreza, krótsze wakacje dla piłkarzy, bo przecież zaraz po Mistrzostwach Świata ten, co dojdzie do finału, będzie musiał rozpocząć po jakichś dwóch tygodniach przygotowania do kolejnego sezonu ligowego. No ale co tam FIFA zależało. Nie podoba mi się też żadna impreza, w której, bo jeżeli mówimy o Mistrzostwach Świata, Mistrzostwach Europy, żadna mistrzowska impreza mi się nie podoba pod względem, że trzecia drużyna z grupy może wyjść. Nie. Jeżeli mamy cztery zespoły w grupie, wychodzą dwie najlepsze, a dwie najsłabsze pakują się w walizki i jadą do domu. Tu tak naprawdę mamy do czynienia z imprezą, gdzie trzy remisy mogą ci pozwolić na awans. Trzy remisy na przykład po, a nawet po zero do zera. To po pierwsze. Po drugie, możesz mieć tak, że mając trzy punkty, jesteś w grupie, pier-, która pierwszej, która gra, Musisz czekać na rozstrzygnięcie wszystkich grup. Jesteś z trzeciego miejsca. Prawdopodobieństwo, że wyjdziesz, jakieś istnieje, ale musisz czekać na rozstrzygnięcie innych grup. No i teraz tak, tych grup to zrobiono tam, nie wiem, na której, chyba na L się kończy. No i teraz sobie jedziemy, nie? No i te, te, teraz ta reprezentacja tam sobie siedzi. Jeden dzień, drugi dzień, trzeci dzień, czwarty dzień. Po czym jej mówią, a teraz możecie sobie jechać na wakacje. No to, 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 to ja robiłem. Przygotowałem się do jednej szesnastej, po czym powiedziano mi, że jadę do domu. No niestety, te trzecie drużyny nie powinny mieć wstępu do żadnych playoffów. No ale tak już wymyślono, takie są, takie są potrzeby. Ci, co na tym zarabiają, to wiedzą, jak to skonstruować. Gianni Infantino jest w tym specjalistą. Oczywiście też wylosowano ścieżkę jedną do grupy Tunezja, Holandia, Japonia, czyli naszą Polską. Zacznę od tego, że nie bardzo wierzę w to, że możemy na ten mundial pojechać. Mamy tyle samo szans, co Albania, tyle samo co Ukraina i tyle samo co Szwecja. A nawet bym powiedział, że chyba gospodarz meczu Ukraina, znaczy gospodarz zwycięski, który będzie gospodarzem meczu Ukraina-Szwecja, będąc gospodarzem, trafiając na nas, ma ewentualnie jak przejdziemy Albanię, a powinniśmy, bo gramy u siebie, ma większe szanse niż, niż my. No ale jeżeli już się wydarzy ten cud, no to jedziemy na, jedziemy na mundial. No i ten pierwszy mecz, wspaniała informacja dla wszystkich. Polska nie zaśnie, bo mecz o czwartej rano. Monterrey z Tunezją. No coś fantastycznego. No, czwarta rano, super, super informacja dla, dla wszystkich, którzy o tej godzinie pracują albo też nie pracują. Trzeba się tak czy inaczej. Ci, co nie pracują, to mogą się obudzić trzecia pięćdziesiąt pięć i sobie obejrzeć mecz o czwartej, a ci, co pracują, no to będą musieli posiedzieć aż do czwartej, czyli nie spać całą noc. W lato podobno noce krótsze. Nie podobno, to fakty. Przejdźmy do, do naszych szans na tym, na tym mundialu, gdybyśmy właśnie, tak jak wspomniałem, cudem awansowali. Oczywiście no, taka, taka wypowiedź z typu wszyscy wiemy, że tak można powiedzieć, bo to jest taka formułka, można, tak trzeba to, to dodać. Wszystko będzie zależało od pierwszego meczu. Mecz z Tunezją, czyli tak, musimy tam przynajmniej zremisować. Po czym, nawet jak przegramy, no jak wygramy, to będzie rewelacyjnie, ale jak przegramy, to i tak dalej mamy szansę na to, żeby wyjść z grupy. Jest szansa, że nie będziemy meczu mieli o honor, czyli nie ma, bo zawsze jest tak, jak wychodzą dwie drużyny, czyli tak, pierwszy mecz najważniejszy, drugi o życie, a trzeci o honor. Dosyć często nas to spotykało. No to teraz będzie Praktycznie nie ma meczu o honor, no bo wystarczy przegrać jeden zero z Tunezją, jeden zero z Holandią, zero punktów, a wygrać sześć zero z Japonią i trzy punkty i bilans sześć dwa daje awans, czyli no te emocje, dajmy na to, y, będą ogromne. Tak jak wspomniałem, ten turniej, tym bardziej, że nikt nie będzie mógł mówić na przemęczenie w przypadku reprezentacji Polski, bo my zaczynamy mecze w poniedziałek. Następny, hu, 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 ile to my programów będziemy nakręcali aż do soboty. <laughs> Do, do konferencji z kucharzem, konferencji ewentualnie, nie wiem, z magazynierem, no bo zabraknie piłkarzy. Później od soboty do piątku. Słuchajcie, trzy mecze gramy prawie w dwa tygodnie. No jak można być przemęczonym na takiej imprezie? No w życiu. Nawet przemieszczając się po Stanach Zjednoczonych, y, Meksyku. No nie ma szansy. Po prostu będziemy drużyną wypoczętą, przygotowaną na wszystko. Nie będzie żadnych y, wytłumaczeń. Ale też nie bardzo widzę, żeby się y, do końca, mm, nawet jak pojedziemy tam, zastanawiać nad tym, ile my tym, tych rund zagramy. Chciałbym, żebyśmy zagrali cztery mecze, tak jak to zrobił Czesław Michniewicz w Katarze. Bo uważam, że cztery mecze dla reprezentacji Polski to jest wszystko. Oczywiście może być ten piąty, bo nam rundę dołożyli i ten i, i, i niezależnie od tego, znaczy niezależnie, no możemy różnie, bo z drugiego miejsca widziałem, że możemy trafić Brazylię, to może już tego piątego być nie, by, by, by nie było, ale, ale tak zakładając, na co więcej możemy, możemy celować. No i tak zwane gdybanie, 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 możemy tu szukać, co byśmy chcieli, jakbyśmy to, to widzieli. Ale dalej uważam, że najważniejsze, a może nawet najważniejszy mecz, to jest mecz na Narodowym z Albanią, do którego podchodzę optymistycznie, ale też nie do końca wierzę w to. Nie do końca. Daję siedemdziesiąt tylko pięć procent. siedemdziesiąt pięć procent na to, że, że przejdziemy Albańczyków na Stadionie Narodowym. Później już tylko dwadzieścia pięć procent na to, że przejdziemy Ukrainę bądź też Szwecję na, na wyjeździe. Także na tych mundialu może nas nie być i możemy sobie tutaj rozmawiać, programy, programy kręcić, ale niestety ta reprezentacja w meczach wyjazdowych pokazała nam wielokrotnie, że jesteśmy po prostu słabi. Ciężko znaleźć porządnego rywala, z którym byśmy byli w stanie wygrać. Ja wiem, że w meczach barażowych wystarczy zremisować i przejść na karne, bo nam się to już udawało, przynajmniej za Probierza z Walią. No ale później na mundialu Tunezja. Mówią, że tam koło trzydziestu pięciu stopni. Wyobraźmy sobie. Monterrey. No nie bardzo, nie bardzo wierzę. Chyba ktoś bardziej z Afryki jest przygotowany na bieganie w takim, w takim upale. Powiem tak. Impreza, która będzie się odbywała po nocach, która będzie miała takie hity jak Egipt, Irak, albo naszej grupie Tunezja, Japonia. Fantastyczne widowisko. Obstawiam, że wszyscy się spotkamy na tym meczu i będziemy oglądali, bo to będzie naprawdę wzruszające, że z naszej grupy będziemy oglądali tak przepiękny futbol. Obstawiam, że Tunezja, Japonia w meczu towarzyskim nie obejrzałby nikt w Polsce, no ale Ale to są mistrzostwa świata. Dlatego też to biorę pod uwagę spokojnie, poczekajmy do, do marca. Do marca. Zobaczmy, czy nasza reprezentacja jest w stanie awansować. I troszeczkę podpuścił nasz, e, e, nasz naród Janek Urban dobrymi wynikami, dwoma, dwoma remisami z Holandią, mm, wygranymi meczami, bez porażki, atmosferką. Tylko jakoś, nie wiem, jestem tak przyzwyczajony do tych klęsk naszych, że jak jest coś dobrze, to jest aż za dobrze, to poczekajmy do marca, bo może się okazać, że zostaniemy w marcu bez Mistrzostw Świata i co wtedy zrobimy? Wtedy co? Zaczniemy przeklinać na tą reprezentację, powiemy wypadł Janek Urban, wypadł P Z P R, wypadł wszyscy. No nie, po prostu nie zasłużymy na wyjazd, na największą imprezę na świecie, z największą liczbą drużyn, które tam może występować. No to, no to tutaj to już byłaby po stronie polskiej totalna klęska.